pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku. Czwarty, ostatni dzień rekolekcji. Spacerując z Jezusem, wypatrywałem tajemniczego rozmówcy. Nie przyszedł. Może znalazł to, czego szukał, a może poszedł szukać dalej, gdzie indziej. Pandemia w ludzkich oczach miesza światło z mrokiem, jakby miłość zmagała się z lękiem. To zupełnie nowe spojrzenie. Wydaje się, że ludzkie oczy zaczynają widzieć więcej. Głębiej, dalej. Szarość pustych spojrzeń zmienia się w mądre patrzenie. Sam częściej zaglądam do własnych uczuć, do wnętrza własnego serca. Słyszę, jak puste słowa wypełnia nowa, wartościowa treść. Coraz częściej między wyrazami pojawia się szlachetne milczenie. Namysł, refleksja, zaduma. Rośnie tęsknota za duchowością, za sensem, tęsknota za więzią, także z Bogiem, ze sobą, z bliźnim. Z zadumy wyrywa mnie pytanie młodzieńca. Czy mogę się wyspowiadać? Proszę, zapraszam. Słowami nastolatka próbuję poszerzyć swój horyzont patrzenia, ubogacić się nowym i świeżym spojrzeniem. Po spowiedzi rozmowa. Proszę księdza, jak dobrze wykorzystać ten czas? Ten trudny czas. Czas tej nagłej choroby, choroby całego świata. Ta choroba nie musi zmierzać do śmierci, ale do życia. A twoje serce co ci podpowiada? Nic. Proszę księdza, kompletnie nic. Nic nie słyszę. Jestem jak rozbitek. Wokoło ludzie się miotają, karmią się newsami, kumulują negatywne wiadomości. Proszę wybaczyć, ale potem nimi wymiotują. I to na innych. Jesteś młody. Nie chcę cię spłoszyć religijnością, ale jestem pewien, że światło potrafi przyjść nawet przez zamknięte drzwi. Jak Jezus do wieczernika? Jak Jezus do wieczernika. Super, mamy tu oczytanego gościa. Młodzieniec wyprostował się z dumą. Pandemia może stać się szansą na zmianę, powiedziałem. Co to znaczy? Zapytał. No co nas nie zabije, to nas wzmocni.
Potem chłopiec opowiedział mi o koszmarze swojego dzieciństwa. Gdy poszedł, ogarnął mnie smutek, pustka i złość. Na ludzi, na świat, nawet na Jezusa, milczącego w bursie na mojej piersi. Z opowieści młodzieńca niosło się echo bolesnego wołania. Gdzie jesteś, tato? Gdzie jesteś, mamo? Nie widzę was. Może dlatego nie potrafię odnaleźć siebie, tego, kim jestem. Kim jesteś, tato? Kim jesteś, mamo? Pokażcie mi, bo nie wiem, jak żyć. Patrzyłem na Jezusa, któremu przed chwilą dostało się za milczenie. Pomimo mojego buntu czułem bicie Jego serca, które spokojnie wystukiwało dobrze znane mi słowa. Odwagi, nie lękaj się, ja jestem. Gdy zapadła noc, głęboka noc, i zrobiło się jeszcze ciszej, wydało mi się, że na świecie jestem tylko sam. Nakryłem się kołdrą i skuliłem jak embrion. Jedyny dźwięk, jaki słyszałem, to bicie mojego serca i niemy krzyk duszy. Chwilami głos cichł i zmieniał się w jeszcze boleśniejszą ciszę. Złowieszczo zaskrzypiały drzwi. Przez bramę snu przyszedł lęk. Ubrany był w niepewność. Z proroctwem o samotności na ustach. Stałem nieporuszony. Już dość uciekania, powiedziałem do samego siebie. Patrzyłem w oczy lęku. Wówczas wydał mi się taki zwyczajny, ludzki. Powoli wyciągnąłem ku niemu dłoń tak, jak wita się z przyjacielem. Z wyciągniętą dłonią wytrzymałem ten bolesny czas oczekiwania. Po chwili poczułem w swojej dłoni drżącą dłoń lęku. Pociągnąłem go z całych sił ku sobie. Ramionami objąłem swój własny lęk. Trwaliśmy tak w, w krzyczącej ciszy, ucząc się nowej bliskości. Wreszcie wyszeptałem mojemu lękowi. Witaj, mój wierny przyjacielu, mój trudny przyjacielu. Zawsze byłeś tuż obok. Wybacz, że przez te wszystkie lata wypędzałem cię z twojego domu. Wybacz mi, że musiałeś krążyć wokół zamkniętych drzwi i okien. Dziś zapraszam cię.
Czułem, jak otwierają się drzwi serca. Widziałem, jak drżący lęk wchodzi niepewnie do wnętrza. Siada w kąciku, pobity i umęczony, głodny. Co mi mówisz, mój lęku, mój przyjacielu? Czułem, jak z głębi mojego serca wypływa rzeka łez. Jej szum śpiewał pieśń o mnie. Śpiewał ustami lęku. To nic, że boisz się cierpienia i samotności. To nic, że kurczowo trzymasz się życia. To nic, że boisz się utracić tych, których kochasz. Wiem, że chciałbyś żyć długo i szczęśliwie, w dostatku i w dobrobycie, i w poczuciu bezpieczeństwa. Nie wstydź się. To takie ludzkie. Taka jest prawda o tobie, o nas. Nasza przyjaźń jest drogą do wolności, drogą do szczęścia, drogą do prawdziwego życia. Obudził mnie chłód nocy. Jeszcze mocniej wtuliłem się w siebie.